Wszystkie skorpiony, więc położę karty na następne 2 tygodnie od 9 sierpnia do 23 sierpnia. 10 sierpnia mamy pełnię księżyca. Zgodna i łącząca przyjaźń, więc to nam będzie też przypominało, że jesteśmy częścią czegoś po prostu większego. Takie znaki jak skorpiony, wodniki, byki i ryby, o ile się nie mylę, będą się czuły, jakby były na karuzeli, kręciły się w kółko. Emocje po prostu będą dość wysoko, ok? No i oczywiście w pełni księżyca jest bardzo dobrze zrobić znowu intencję do wszechświata, napisać na kartce to, co nam przeszkadza w życiu, czego byśmy nie chcieli mieć, fałszywych przyjaciół, niedobrą pracę, no cokolwiek by było negatywne, po prostu napisać, ok? Napisać i to wyraźnie wymienić. Oczywiście spalić, najlepiej spalić to w jakimś garnku, jeżeli to jest w domu, zapalić świeczunię, powiedzieć to głośno i spalić, a popiół po prostu wyrzucić na zewnątrz, niech świat, aniołki i Bóg zacznie nad tym pracować. Ok? So, można to też zrobić tak samo i na zewnątrz, jeżeli macie, robicie gryla czy ognisko, to w tym czasie można to też zrobić. Jeżeli robicie w domu, to tak jak powiedziałam, najlepiej spalić ten papier w jakimś garnku, żeby się po prostu ogień czegoś nie chwycił, ok? Podrzeć na kawałki i spalić, no. No i później wyrzucić w powietrze. Niech wszechświat i aniołki pracują nad tym. Także to tyle, jeśli chodzi o ten rytuał. Może Wam pomóc. Mnie pomaga, tak jak mówię. Jest wiele aspektów w życiu, które byśmy nie chcieli mieć, więc od nas zależy, czego byśmy się chcieli pozbyć. Ok, 9 sierpnia Słońce jest w kwadraturze z Saturnem. To nam pozwoli być bardziej uważnym i skoncentrowanym. Dzięki dobrym układom planet i ich pozytywnych aspektów Będzie nam po prostu to wszystko sprzyjać. 12 sierpień Wenus wchodzi do Lwa i będzie aż do 5 września, czyli zabawy, tańce i uciechy. Więc zaplanuj swój kalendarz grubo wcześniej, bo może tego być dużo. No, nie na wszystkie musisz iść, ale jeżeli będziesz chciał, to niestety zrób sobie po prostu listę, otwórz kalendarz i zaznacz, tak żebyś później nie miał z tym problemu. 15 sierpnia Mars w sekstylu z Plutonem. Będziemy mieć więcej energii, no proszę, albo nawet i jej nadmiar, czyli praktycznie rzecz biorąc, jak będziesz miał nadmiar, to po prostu wytańczysz, wyskaczesz na tych wszystkich zabawach. Merkury wchodzi do Panny i będzie aż do 2 września, ok? 18 sierpień planeta szczęścia Wenus spotyka się z planetą dobrej fortuny, czyli Jowiszem. Następuje po prostu koniunkcja. Och, jak bardzo ładnie, no śliczne mamy po prostu dookoła planety. Aż się wierzyć nie chce, że nas gonią, żebyśmy po prostu używali trochę. 18 sierpnia Merkury jest w opozycji z Neptunem. Porozumiewanie się będzie małym problemem, no nie małym, ale może być i większym. Rzeczy elektroniczne będą się psuć, ok? Może samochód się zepsuć, komputer, a telefon, no jak się nie zepsuje, to coś z nim tak, nie będzie po prostu dobrej komunikacji, że tak powiem. Więc trzeba po prostu na to uważać. No bo równie dobrze może być ktoś nam wysłał list czy e-maila i nie dostaliśmy, albo wy żeście wysłali list czy e-maila i się okazuje, że nie jest odebrany albo ten ktoś nie dostał. Więc po prostu sprawdzać podwójnie, jednym słowem. 21 sierpnia Merkury jest w trygonie z Pluto. Są to detektywistyczne aspekty, <laughs> ok? Możesz zauważyć, że informacje, które były ukryte albo są ukryte, po prostu wyjdą na jaw. Ale tylko dzięki temu, że będziesz bardziej dociekliwy, ok? Także to by było tyle, jeśli chodzi o planety. Teraz rozłożę Wam karty. Pierw wyciągniemy kartę aniołka, zobaczymy, co ona nam powie. I Więc tak. Maja, proszę bardzo, Skorpionku. Maja. Szkoła, nauka i pogłębianie swoich wiadomości, jak również i edukacja pomoże Ci w Twoim życiu wybrać to, co powinnaś albo powinieneś robić w tym czasie dla siebie. Aniołki Ci pomogą i będą Cię kierować na właściwą drogę. No śliczna karta, ja też jestem skorpion. Także cieszę się, to przynajmniej mam wsparcie. A teraz położymy karty, trzy karty Tarota. Ok. I zobaczymy, co na te następne 2 tygodnie one nam przyniosą. Ok, położymy. Mamy trzy kartuszki. Ok. Pierwsza jest Magik. No piękna karta. Oznacza ona wyjątkową mądrość, inteligencję, która znajduje się w tobie, Skorpionie. Posiadasz możliwość osiągnięcia satysfakcji i zadowolenia. Prawie w każdej, niemalże w każdej dziedzinie czy kierunku życia. Musisz się skoncentrować i pokonasz wszelkie przeszkody. No wiadomo, przeszkody były, są i będą i trzeba je pokonywać. Tylko trzeba bardziej się skoncentrować. Jeżeli z czegoś nie jesteś zadowolony, to magik sugeruje, abyś to, Skorpionie, po prostu zmienił. Może to być praca, czy partnerstwo, zmiana mieszkania, czy zmiana miejsca, zmiana szkoły. Także w tym wypadku masz drogę otwartą, ok? Drugą kartą jest Król Monet, proszę bardzo. To jest ciemnowłosy, o ciemnej kanaci skóry mężczyzna. No nie musi być całkiem ciemny, ale ciemnowłosy też. Uparty, lubi rządzić, chciwy, chciwy po prostu na pieniądze. Ale i w tym samym czasie jest też uczciwy. Jest on bardzo ostrożny.
I boi się po prostu zrobić krok do przodu. Często zanudza. No, tak to jest w życiu. Dlaczego my musimy mieć na swojej drodze właśnie takich? No, ale to jest życie i musimy niestety się z tym pogodzić. Więc trzeba w tym wypadku zawsze znaleźć jakieś wyjście. Ok? So, cesarzowa to jest następna karta i ostatnia. Cesarzowa, piękna karta. W ogóle są piękne karty dla ciebie, Skorpionie. Magik, król monet. No, bardzo dobrze. So, no i oczywiście cesarzowa. Zyski materialne, there we go, tak jak powiedziałam, zyski materialne. Poprawa na lepsze. Jeżeli zastanawiasz się o podjęciu jakiejkolwiek decyzji związanej z pracą, czy też lokatą pieniędzy w jakąś prywatną inwestycję, to zrób to, bo wszystko się ułoży i będzie pozytywnie. I będziesz miał z tego w ogóle zyski. Także masz drogę otwartą, Skorpionie. Jeżeli chcesz zmienić pracę, czy ulokować gdzieś pieniądze, to proszę bardzo. Zielone światło, jednym słowem. <clears throat> Także dziękuję ślicznie. Jeżeli chcecie ze mną mieć prywatne spotkanie, to poniżej jest moja strona i mój e-mail. Proszę do mnie napisać, no i oczywiście ja odpiszę jak najszybciej. Więc to by było wszystko na następne 2 tygodnie. Życzę miłych i wspaniałych chwil, bo zanosi się na to, że sierpień mamy bardzo wesoły. No i niech Bóg błogosławi i aniołki strzegą od złego. Dziękuję. Bye.